Siemanko, witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj wybraliśmy się na kanał w poszukiwaniu okonków i dalszym testowaniu, sprzętu z Mistrala. Także zobaczymy, czy dzisiaj uda się coś połapać. Mam nadzieję, że jakieś fajne okonki, a może jakiś fajny sandaczyk się dzisiaj uwiesi na przynęcie, także mam nadzieję, że będę miał się czym pochwalić w filmie. Jeśli nie, no to chociaż kolejny dzień nad wodą i kolejny dzień ze sprzętem testowanym. Także mam nadzieję jednak, że połapiemy i będzie się czym chwalić w filmie. Także trzymajcie kciuki, piona i oglądajcie. Pozdro. Także dziś testujemy sprzęcik nad kanałem w poszukiwaniu jakichś okonków, a może i uda się jakiegoś fajnego sandacza znaleźć. Zobaczymy. Pogoda dość, dość fajna. Będzie dość ciepło dzisiaj, także może i ryby się aktywują. No ale jak będzie, zobaczymy w trakcie. Na razie cisza, spokój, nic się nie dzieje. Nawet nie widać, żeby ryby żerowały. Niestety minusem dzisiaj przy dość, dość fajnej pogodzie mogą być często kursujące barki i właśnie pierwsza już płynie w naszą stronę, także może być różnie dzisiaj. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko coś się uda dzisiaj połapać, także próbujemy, próbujemy.
No jeszcze jeden rzut zdążymy oddać, zanim barka się tu pojawi. Oj. Udało się złapać pierwszego sandaczyka, niestety nie zdążyłem nagrać. Także spróbujemy, może uda się zaraz jeszcze jakiegoś złapać. Nieduży taki, ja wiem, z 10-15 cm. Ale zobaczymy, może są i większe.
Ale jest dobry znak, że są jakieś ryby, także życie w wodzie powraca, także mogę zrobić sobie pierwszego klika. Tam chyba jakiś zaczep jest, bo co chwilę coś mi tam haczy. Myślałem, że jakichś okonków uda się dzisiaj połapać, ale niestety, no, nie widać. Nie widać żadnego okonka. Coś jakby życie w wodzie się lekko obudziło, bo zaczęło coś się dziać. Także nadzieja jest coraz większa, że uda się coś fajnego dzisiaj jednak połapać. No tam chyba jakieś zaczepy są co chwilę. No niestety to są takie uroki łapania na kanałach, gdzie jest sporo jakichś różnych zaczepów, no i które przypominają po części brania ryb, także no często można łatwo się nabrać i no niestety no taki urok wędkowania na kanałach, chociaż na rzekach podobnie czasami. We had another zander. Not big. So, kolejna rybka.
Dobra, wyczepimy sobie go i zaraz wypuścimy do wody. Jest taki, ja wiem, z 40. Także kolejny klik, druga rybka. Szukamy dalej.
No witam ponownie. Dzień ciężki. Dwie rybki wylądowały, kilka brań niewciętych lub rybka się spięła. Same sandacze dzisiaj, zero okonia. Szczupaka też nigdzie nie widziałem, ani nie miałem żadnego brania szczupakowego. Tylko same sandacze, takie powiedziałbym sportowe same. No co, no po raz kolejny przekonałem się ku jakości wędziska Sicata Pro Perch. No jest mega, mega kijek na takie lekkie łowienie, no jest naprawdę, naprawdę fajny, polecam. Tylko jedyny ten mankament, nie wiem czy to mankament, czy tylko taki mój, no ale myślę, że jednak fajnie by było, gdyby ten kawałek, gdyby ten dodatek był przy tej wędce. No chodzi o ten taki haczyk, cypelek, oczko, o które możemy sobie zahaczyć przynętę. Co do młynka, jakie mam pierwsze wrażenia, no wszystko też fajnie, spoko. Jedyne czego mi brakuje, no to głośniejszy drag click. No jestem przyzwyczajony do głośniejszego i to też może być taki mój wymysł. Bo jest drag click, tylko jest taki dosyć delikatny, że słabo go słychać. No ja jednak jestem przyzwyczajony do takiego trykotania, gdy pletka ze szpuli zjeżdża, także no tego trochę dźwięku mi brakuje, ale tak to też póki co jestem mega zadowolony, ale po więcej jakichś tam dodatków mocniejszych wrażeń odnośnie tego młynka, no to trzeba jeszcze troszeczkę nim pokręcić, porzucać i wtedy wyrobi się jakieś tam zdanie, wyjdą wszystkie plusy i minusy z czasem. No z mojej strony to będzie wszystko, także dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podoba i do zobaczyska w kolejnym materiale, na kolejnym wypadzie. Także trzymajcie się, pozdro, połamania, piona.